Kiedy w środku nocy Vojtech Wiśniewski trafił do szpitala, nie miał pojęcia, że znajdzie tam miłość swojego życia. Wydawało się, że atmosfera zamieszania, sterylności i zieleni z bandażami wcale nie sprzyja romansom. Jednak los chciał inaczej. Moment, w którym zobaczył dziewczynę w białym fartuchu, Vojtech zapamiętał do końca życia. Początkowo podążał za gburowatą lekarką korytarzami centrum medycznego. Zaprowadziła go do gabinetu, by opatrzyć jego rany, po drodze upominając go jak uczniaka. Ile masz lat, powiedz mi, mruknęła. Narzekała. 26, odpowiedział Vojtech. Cóż, nie jesteś chłopcem do walki. Broniłem honoru damy. Vojtech próbował się usprawiedliwić. Co za rycerz w lśniącej zbroi. Lekarz prychnął. Czy konfliktu nie można było rozwiązać pokojowo? Dlaczego od razu wymachujesz pięściami? Nawiasem mówiąc, żyjemy w cywilizowanym świecie, a od czasu do czasu przynoszą mi takie kadry. Co za klub pojedynków! On zaczął pierwszy, wykrzyknął Vojtech, ale natychmiast zawstydził się swoich słów. Sprawiły, że wyglądał jak złośliwy nastolatek. Nie ma znaczenia, kto zaczął pierwszy. Najważniejsze, żeby ktoś miał na tyle rozumu, żeby w porę przestać. Kontynuowała napomnienie kobieta. Czy ty w ogóle wiesz, że masz wstrząs mózgu? Jeśli straciłeś przytomność, to na pewno wstrząs mózgu. I to nie jest żaden problem. Niedawno przywieźli mi takiego faceta z baru. Tylko nie miał tyle szczęścia. Został pchnięty nożem przez kolegę. Ale nie z powodu dziewczyny. Są fanami piłki nożnej, kibicują różnym drużynom. Vojtech prychnął niezadowolony, zerkając na kobietę, która podstępnie go zawstydzała. To nawet nie była moja dziewczyna, po prostu nie mogłem znieść chamskiego traktowania kelnerki przez krzepkiego faceta, mruknął, wchodząc do gabinetu za lekarzem. Dobra, dobra, bohaterze. Zostawię cię, Iren, powiedziała pojednawczo i klepiąc pacjenta po ramieniu, wyszła, nucąc coś do siebie. Vojtech zmarszczył brwi, próbując ocenić, czy lubi lekarkę, czy nie. Za bardzo przypominała mu nauczycielkę. Następnie odwrócił się w stronę pielęgniarki, na której łaskę został zdany. W tym momencie Vojtech się pogubił. Nie wierzył w miłość od pierwszego wejrzenia.
A uczucie, że serce ścisnęło mu się w piersi jak w imedle, że poczuł się jak ptak złapany w imadło, a wszystko wokół niego wirowało, to było coś, czego się nie spodziewał. Irena wyglądała jak anioł. Nawet kitel lekarski nie ukrywał jej wyrzeźbionej sylwetki. Blond włosy o bursztynowym odcieniu spięła w wysoki kucyk. Ta fryzura odsłaniała twarz dziewczyny o drobnych i regularnych rysach, ostrym podbródku i zgrabnym nosie. Pielęgniarka stała półobrócona do niego, sprawdzając napisy na fiolkach z lekarstwami. Następnie odłożyła je na bok i odwróciła się do pacjenta. Jej spojrzenie było wyraziste, a oczy niebieskie, czyste jak niebo. Vojtech stał tak, patrząc na dziewczynę jak zahipnotyzowany. Irena natomiast uśmiechnęła się i uniosła brwi. Następnie poprowadziła rękę w kierunku kanapy. Usiądź, proszę, zbadam cię. Chłopak, nie od razu pozbywając się otępienia, usiadł na kanapie. W takim razie stajesz w obronie dziewczyny? Uśmiechnęła się, delikatnie opatrując ranę nad brwią pacjenta. Ładna jak mniemam? Vojtech automatycznie przytaknął, po czym gwałtownie potrząsnął głową. Już otwierał usta, by odpowiedzieć, ty jesteś ładniejsza, ale w porę ugryzł się w język. Zauważył tylko, nie chodziło o wygląd, nawet nie pamiętam jej twarzy. Po prostu jeden z gości przy barze pomyślał, że jeśli kelnerka podaje mu piwo i nosi krótką spódniczkę, to można ją obmacywać. Irena rzuciła mu zamyślone spojrzenie, ale nie skomentowała, wracając do swojej pracy, opowiedz mi więcej o tym, co się stało. Może zostałeś czymś uderzony? Co cię boli? Masz zawroty głowy? Po tych słowach dziewczyna pochyliła się bliżej pacjenta, przyglądając się jego rozbitej brwi, spuchniętemu nosowi i zdrętwiałej wardze. Vojtech wstrzymał oddech, a kiedy wziął konwulsyjny haust powietrza, poczuł dyskretny, ale słodki zapach perfum dziewczyny. Paczniała kwiatami i brzoskwiniami. Wiśniewski mamrotał, opowiadając wszystko, co poprzedziło jego przybycie do szpitala, nic szczególnego. Pokłóciliśmy się w barze, poszliśmy porozmawiać. Wybuchła bójka. Na początku wszystko szło dobrze, a potem przyszedł kolega mojego przeciwnika. Nie mam oczu z tyłu głowy, więc nawet nie zauważyłem, jak podszedł i uderzył mnie tchórzliwie od tyłu. I uderzył mnie czymś ciężkim. Straciłem przytomność. Nie na długo, mniej niż minutę.
Ale moi przyjaciele zdążyli już wrzucić mnie do samochodu i zawieźć do najbliższego szpitala. Oczywiście bali się na darmo. To tylko zadrapanie. Wcale nie na darmo. Potrząsnęła głową, mocząc watę w środku antyseptycznym. I faktycznie, kiedy masz wstrząs mózgu, powinieneś przestrzegać pewnych zaleceń. Na przykład, powinieneś odpoczywać w łóżku przez co najmniej kilka dni. Nie powinieneś również czytać, słuchać głośnej muzyki i oglądać telewizji. Lepiej jest odpoczywać i monitorować swój stan. To może być niebezpieczne. Vojtech słuchał jej głosu, ale nie rozumiał słów. Po prostu cieszył się jej dźwiękiem i barwą, jak przyjemną piosenką. Vojtech, czy ty mnie w ogóle słuchasz? Irena zmrużyła oczy, patrząc podejrzliwie na przytłumionego pacjenta. Staram się. Przyznał szczerze. Powiedz mi, czy wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia, Ireno? Dłoń pielęgniarki zamarła, trzymając zaczerwieniony wacik. Spojrzała na chłopaka, bezskutecznie próbując ukryć uśmiech. W końcu mocno uderzyłeś się w głowę, prawda? Pielęgniarka zachichotała, chytrze mrużąc oczy. Vojtech z pewnością zdał sobie sprawę, że jest zakochany. Miał dziwne wrażenie, że znał już Irenę. Być może w poprzednim życiu. A może po prostu była drugą połówką, którą w końcu odnalazł. O tym właśnie próbował ją przekonać. Dziewczyna śmiała się i namawiała zakochanego Romie do umówienia się na badanie mózgu, twierdząc, że jego uczucia mają swoją diagnozę. Vojtech nie zamierzał się jednak wycofać. Kiedy Irena skończyła, nie wyszedł od razu. Irena, nie wyglądasz na taką poobijaną, wyjaśnił facet. Kiedy zejdzie ta opuchlizna, przyjdę znowu. I wtedy zobaczysz, że jestem całkiem przystojny, a nawet odpowiedni. Umówisz się wtedy ze mną? Irena potrząsnęła głową. Porozmawiamy o tym, gdy spotkamy się następnym razem, zaproponowała łagodnie. Vojtech dotrzymał obietnicy. Gdy tylko jego twarz przestała przypominać stek, pospieszył do szpitala z okazałym bukietem kwiatów. Szczęśliwie dla niego, Irena pracowała tego wieczoru. Przyjęła kwiaty, wciągnęła nosem ich zapach, po czym skromnie uśmiechnęła się do chłopaka. Dziękuję. Przytaknęła, głaszcząc pieszczotliwie płatki róż i piwoni. Nawet cię nie poznałam, Vojtech, od razu. Mówiłem ci, że ładniej wyglądam z całym nosem. Pielęgniarka odmówiła chwilowej randki, ponieważ miała przed sobą nocny dyżur. Zgodziła się umówić z Vojtechem w weekend. Facet wrócił jednak nad ranem, aby zabrać dziewczynę do domu po pracy.
Wszystko w Vojtechu domagało się, aby zająć się dziewczyną, zaopiekować się nią. Otwierał jej drzwi, obsypywał kwiatami, komplementował. Był jak poeta pocałowany przez muzę. Tylko jego natchnienie wyrażało się w chęci zdobycia Ireny. Tak zaczął się ich związek. Z każdą randką doktor Kowalska coraz bardziej oczarowywała Vojtecha. Dziewczyna wydawała mu się najmilszą i najszczerszą istotą na tym świecie. Okazało się, że poszła do pracy w szpitalu, aby kontynuować dzieło swoich rodziców. Pewnie chęć pomagania ludziom mam w genach. Śmiała się dziewczyna. Mój tata był chirurgiem, mama pielęgniarką. Zawsze podziwiałam ich pracę. Marzyłam, by być jak moi rodzice, którzy ratują ludzi. Kiedy miałam 7 lat, mieli wypadek. Niestety oboje zginęli. Nie mieliśmy krewnych, więc oddali mnie do sierocińca. Opiekunowie mieli ze mną wiele kłopotów. Dlaczego byłaś takim strasznym badassem? Zasugerował chłopak, mrugając do dziewczyny. Irena potrząsnęła głową, zakładając luźny kosmyk za ucho. Kilka drobnych włosków zaczepiło się o jej kolczyk w kształcie kropli. Vojtechowi zadrżała ręka, chciał poprawić włosy Ireny, ale nie odważył się. Zawstydził się tylko i odwrócił wzrok. Wręcz przeciwnie, byłam zbyt żałosna czy coś, wyjaśniła, rumieniąc się mocno. Wyjaśniła, rumieniąc się mocno. Zawsze ciągnęła wszelkiego rodzaju okaleczone zwierzęta i ptaki do centrum medycznego, próbując je wszystkie wyleczyć. Płakałam, gdy mi nie pozwalali. Na przykład, kiedy niegrzeczny chłopiec zmiażdżył przede mną ślimaka, wpadłam w histerię. Zapewniłam wszystkich, że powinniśmy przynajmniej użyć plasteliny, aby naprawić jego skorupę. Zdejmowałam też koty z drzew, przenosiłam przez jezdnię dżdżownice, żeby jakiś przechodzień ich nie zgniótł. Wkrótce wychowawcy byli tak zmęczeni walką ze mną, że postanowili skierować moją energię we właściwym kierunku. Dali mi szlafrok medyczny i przydzielili pielęgniarkę jako asystentkę. Ona, oczywiście, dawała mi lekkie zadania przynieść coś nie cięższego i nie bardziej niebezpiecznego niż bandaż. Jednak wciąż czułam się szczęśliwa. I, co ważne, byłam na swoim miejscu. Nie było więc wątpliwości, gdzie pójść na uniwersytet po ukończeniu szkoły. To prawda, szybko odrzuciłam pomysł zostania chirurgiem lub kardiologiem, ponieważ wiązało się to ze zbyt dużą odpowiedzialnością. Ale uwielbiam być pielęgniarką. Vojtech dowiedział się później, że oprócz pracy w centrum medycznym, Irena angażowała się w wolontariat. Odwiedzała ciężko chore dzieci w szpitalu.
Tam nie była już lekarzem, ale życzliwą przyjaciółką, która starała się rozjaśnić życie małych pacjentów. Razem rysowały, śpiewały, bawiły się. Dziewczyna czytała im książki, a czasami, wraz z innymi wolontariuszami, przebierała się za postacie z bajek, aby zachwycić dzieci przedstawieniem. Bardzo mi się to podobało. Jednak trudno jest uśmiechać się, gdy jest ciężko na duszy. Dzieci są bardzo żałosne. Irena też lubiła Vojtecha. Zresztą ten dziwny pacjent ze złamanym nosem, który mówił o przeznaczeniu, wkradł się w myśli pielęgniarki już przy ich pierwszym spotkaniu. Tylko że nie pozwalała sobie myśleć o niczym więcej, wierząc, że facet po prostu za dużo wypił w barze i rano o niej zapomni. Kiedy jednak zobaczyła dostojnego bruneta w poczekalni szpitala, i to jeszcze z bukietem kwiatów, serce dziewczyny poddało się bez walki. Vojtech okazał się nie tylko przystojnym facetem, ale i godnym pozazdroszczenia panem młodym. Miał własną firmę, która specjalizowała się w tworzeniu i promocji projektów internetowych. Biznes przynosił mu ogromne zyski i szybko się rozwijał. W wolnych chwilach lubił gotować i robił to zawodowo. Irena żartowała później, że droga do jej serca wiedzie przez żołądek. Pewnego razu, po skosztowaniu steku i sałatki przygotowanych przez Vojtecha, straciła ostatnią szansę, by nie wiązać z nim swojego życia. Nawiasem mówiąc, Irena nie lubiła gotować. Mówiąc dokładniej, była w tym bardzo kiepska. Kiedy dziewczyna pojawiała się w kuchni, to tak jakby przyciągała pecha. Mieszała sól z cukrem, przypalała ręcznik na palniku, parzyła sobie palec. Ale to nie odstraszało Vojtecha. Nie uważał, że miejsce kobiety powinno być przy kuchence i był gotów wziąć tę odpowiedzialność na siebie. Albo po prostu zamówić jedzenie z restauracji. Ale Irena uwielbiała dbać o przytulność i czystość domu, co często było zaniedbywane przez Vojtecha. Para doskonale uzupełniała się nie tylko w sprawach domowych. Mieli wspólne zainteresowania, uwielbiali spędzać razem czas, potrafili godzinami rozmawiać lub przytulnie milczeć. Po roku związku Vojtech zdecydował, że nie chce już nigdy rozstawać się z Ireną. Był pewien swoich uczuć. Irena również nie zanudziła mężczyzny długim oczekiwaniem na odpowiedź. Gdy tylko padł na kolano i wyjął pudełeczko z pierścionkiem zaręczynowym, wykrzyknęła upragnione tak. Nie mogąc powstrzymać łez szczęścia. Wydawać by się mogło, że w tym momencie powinien nadejść szczęśliwy koniec ich historii. W końcu to właśnie na ślubie kończą się bajki.
Tylko młodzi zupełnie zapomnieli, że w wielu bajkach występuje zła czarownica. I nie spodziewali się, że w tę rolę wcieli się matka Wojtka, Elżbieta. Była kobietą z zasadami, uważała się za arystokratkę i była dumna ze swojej biografii. Już dawno zaplanowała ślub swojego jedynego syna. Miała też upatrzoną narzeczoną. Mądrą i piękną dziewczynę z ich kręgu Helenę. Była córką jej przyjaciółki. Jej rodzina była dobra, zamożna, a dziewczyna przypadła do gustu przyszłej teściowej. Dlatego, gdy Irena wyskoczyła znikąd, jak diabeł z tabakierki, i zawróciła synowi w głowie, Elżbieta natychmiast chwyciła za korwalol i tonometr, pokazując, że jest przeciwna takim związkom. W tym czasie Vojtech zdążył się już przyzwyczaić do wybryków matki, więc tylko się roześmiał i z przesadnym współczuciem zapytał rodzicielkę: mamo, jesteś chora? Zawołam Irenę, w końcu jest lekarzem. Mama natychmiast przestała trzymać się za serce, prychając: tak, oczywiście, znamy takich lekarzy. Wypisze mi receptę na życie pozagrobowe, żeby jak najszybciej zejść jej z drogi. Irena taka nie jest. Ona nawet jakby chciała, to nie może, przecież złożyła przysięgę Hipokratesa. Zażartował syn. Zrozumiałe, że takie impertynenckie odpowiedzi jeszcze bardziej irytowały kobietę. Widziała w tym zły wpływ Ireny. Kobieta pędziła do telefonu i skarżyła się przyjaciółce, Vojtech znalazł jakąś pielęgniarkę, a nawet sierotę. Dziewczynę bez rodziny, bez plemienia, bez przyzwoitego wychowania. Nie mogę uwierzyć, że on mi to robi. Wykrzyknęła Elżbieta, przemierzając przestronny salon. Zawsze był uparty. Nie chciał iść na studia prawnicze, tak jak planowaliśmy. Zrezygnował ze skrzypiec, bo go denerwowały. Ale wybór tej dziewczyny jest nie w porządku. Ona jest głupia. Jest ignorantką. Zmienia nocniki w szpitalu w nocy. Obrzydliwość. Koleżanka pospieszyła uspokoić Elżbietę, daj spokój. Może pielęgniarka to taka męska fantazja, wiesz? Kobieta zachichotała. Zabawi się z nią teraz i zostawi. A jak tylko postanowi się ustatkować, od razu zeswatamy go z Geleną. I tak przyjaciele zadecydowali o losie Wojciecha. Minął jednak miesiąc, drugi miesiąc, pół roku, a chłopak nie zamierzał opuścić swojej dziewczyny. Wtedy pani Elżbieta postanowiła mu pomóc. Zaprosiła Irenę do siebie, sprawdzając wytrzymałość dziewczyny, nieustannie jej dokuczając. Ta zarzekała się, że będzie kiepską gospodynią, bo nie umie gotować.
Pani Elżbieta komentowała jej wygląd, mówiąc, że jest blada, nie tak jak Helena. Kiedy młodzi zaczęli mieszkać razem, Elżbieta przyszła ich odwiedzić. Mieszkanie przywitało ją aromatem szarlotki. Przeżuła ją, zmarszczyła nos, za dużo przypraw. Imbir i cynamon. Smak jabłek jest przytłumiony. Narzekała. A jabłka mogłyby być mniejsze. Ty, moja droga, jak zawsze. Irena uniosła brwi, ukrywając uśmiech. Vojtech nie krył śmiechu, dziękuję, mamo, za moja droga, zrobiłem to ciasto. Chciałem poczęstować mamę. Następnym razem dodam mniej cynamonu. Mrugnął do rodzicielki, doskonale zdając sobie sprawę, gdzie próbuje trafić kamieniem. Elżbieta cały czas próbowała wmówić Irenie, że nie należy do ich kręgu. Zaczęła opowiadać o sławnych krewnych, nie omieszkując przypomnieć sierocie, że jej drzewo genealogiczne nie ma się kim pochwalić. Irena tolerowała to przez długi czas, ale pewnego dnia zauważyła, nie widzę sensu w byciu dumną z czynów moich przodków, nawet gdybym ich znała. Lepiej powiedz mi, co ty sama osiągnęłaś w życiu. Chętnie posłucham. Elżbieta tylko się zarumieniła, gdy zaczęła opowiadać, że poświęciła swoje życie mężowi, a potem synowi. Pewnego dnia Elżbieta postanowiła zaprosić Irenę do restauracji. Celowo wybrała miejsce, w którym dziewczyna czułaby się niekomfortowo z powodu nieznajomości etykiety i banalnego braku zrozumienia, które sztućce wziąć. W końcu zaoferowano ich gościom wyjątkowo dużo. Kobieta spodziewała się, że tak nadęte miejsce pokaże plebejskiej pielęgniarce, gdzie jest jej poziom. Irena jednak, ku przerażeniu Elżbiety, nie była zażenowana. Nie wahała się zadawać pytań, śmiała się serdecznie, gdy się pomyliła, prowadziła niezwykle przyjemną rozmowę z kelnerem, czarując nawet jego. Tylko Elżbiety nie mogła zdobyć. Nie wierzę jej, Vojtech. Wszystko takie prawe i uczciwe. Pomaga tym, którym pomaga i służy tym, którym służy. Tacy ludzie są bardzo podejrzani. Mama była wściekła. To dlatego, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że światem rządzi pieniądz, nic nie robi się bez zysku, dlatego tacy czyści ludzie jak Irena przerażają cię. Odparł syn. Wiadomość, że syn oświadczył się pielęgniarce, była dla Elżbiety jak grom z jasnego nieba. Do końca miała nadzieję, że się opamięta. Miesiąc przed ślubem Elżbieta odwiedziła pannę młodą. Kobieta była zdenerwowana, że nie zastała w mieszkaniu syna, choć potencjalna synowa przyjęła ją serdecznie. Zaprosiła kobietę do stołu, podając jej ulubioną herbatę z mlekiem i czekoladowe trufle.
Kobieta siedziała w kuchni popijając herbatę, gdy Irene odebrała telefon. Panna młoda odebrała telefon i po przeprosinach wstała od stołu i poszła do sypialni. Elżbieta sączyła swój napój. Drgnęła jej ręka, część herbaty wylała się na spodnie. Chrząknąwszy, Elżbieta pospieszyła do łazienki, by zmyć plamę. Łazienka znajdowała się tuż obok sypialni młodych, więc kobieta mimowolnie usłyszała fragment zdania Ireny: tak, zgodziłam się z Vojtechem. Powiedziała dziewczyna. Suma jest ogromna, oczywiście, zdaję sobie sprawę, ale jemu to nie przeszkadza. Pani Elżbieta natychmiast zakręciła kran i milczała, podsłuchując. Irena opowiadała dalej tajemniczemu rozmówcy, że Vojtech zgodził się wydać na ich wesele bajeczną sumę pieniędzy, miejsce jest idealne, już je widziałam. Tak, jeden z najdroższych, ale to w końcu nasze wesele, a on powiedział, że zrobi dla mnie wszystko. Elżbieta spojrzała na swoje odbicie w lustrze, doświadczając mieszanych uczuć. Z jednej strony miała ochotę wykrzyknąć, a nie mówiłam, wcale nie jest taka biała i puszysta, na jaką wygląda. Z drugiej strony była bardzo zła. Tej dziewczynie udało się uwieść jej syna i skłonić go do wydania pieniędzy. Kobieta zrozumiała z rozmowy, że Irena była bardzo zadowolona, że Vojtech rozstał się z ogromną sumą pieniędzy. Co więcej, kiedy Irena wymieniła kwotę, po wyjaśnieniu jej z rozmówczynią, Elżbieta prawie zemdlała. To wszystko? A więc na bogatego pana młodego? Warknęła kobieta. No, nie pozwolę. Nie żegnając się nawet, Elżbieta chwyciła torebkę i pędem wybiegła z mieszkania do gabinetu syna. Tam od progu, dysząc od biegu, oznajmiła: Vojtech. Wszystko słyszałam. Słyszałam rozmowę Ireny. Ona jest z tobą tylko dla pieniędzy. Vojtech zmarszczył brwi, posadził matkę na kanapie, dał jej szklankę wody i kazał się uspokoić i wszystko wyjaśnić. Kiedy kobieta powtórzyła w kolorze podsłuchaną rozmowę, nagle się roześmiał. Dlaczego się śmiejesz, głupku? Ona cię wykorzystuje. Ma ręce pełne pieniędzy, chce wymyślnego ślubu. Chce wydać wszystkie twoje zarobki na swoją suknię. Chwaliła się, jak bardzo ją kochasz. Mamo, nasz ślub będzie bardzo skromny. Powiedział Vojtech, śmiejąc się. Irena nie zgodziła się na wystawną ucztę, chociaż jej to proponowałem. Ale co z, mama była zdezorientowana. Słyszałam. Za pieniądze, które moglibyśmy wydać na wesele, kupimy duży dom i działkę.
Oznajmił chłopak. Znaleźliśmy już odpowiednie miejsce, tym zajmuje się Irena. To ten, o którym mówiła moja narzeczona. Zrobimy tam fajny sierociniec dla dzieci. Irena powiedziała, że to najlepszy prezent ślubny, jaki sobie wymarzyła. Nie potrzebowała sukni za $1 000 000, wolała pomagać innym, jeśli tylko mogła. A ja? Cóż, jak powiedziała Irena, kocham ją tak bardzo, że zgodziłem się z tą chciwą kobietą. Znów parsknął śmiechem. Elżbieta wpatrywała się w plamę, której nigdy nie wyczyściła ze spodni. Kobieta nie mogła uwierzyć, że jej syn mówi prawdę. Jednak wszystkie jego słowa się sprawdziły. Młoda para miała cichą ceremonię. Na ich ślubie nie było fontanny szampana, fajerwerków ani iluzjonistów, ale królowała prawdziwa miłość. Później założyli sierociniec, o którym pisała nawet prasa. A każdy, kto widział zakochaną parę, twierdził, że ich małżeństwo powstało w niebie. Uparta Elżbieta nie od razu pogodziła się z wyborem syna. Irena jednak wciąż trafiała do jej serca. Pewnego razu, gdy teściowa zachorowała, synowa zaopiekowała się nią i pielęgnowała chorą jak własną matkę. Wtedy Elżbieta rozpłynęła się, uświadamiając sobie, że nie trzeba mieć szlacheckiego rodowodu ani towarzyskich manier. Ważniejsze było złote serce. To właśnie wtedy Vojtech usłyszał od matki, ale z ciebie szczęściarz, mój synu.